Dzień dobry, Julia Lis. Witam Państwa w czwartek i zapraszam na wydarzenia Telewizji Zabrze.
W najbliższy wtorek Górnik Zabrze Piłka Ręczna rozpocznie walkę w Lidze Europejskiej. Zabrzanie zadebiutują w rozgrywkach siedemnastego października w hali widowiskowo-sportowej Centrum w Dąbrowie Górniczej.
Jest to wyzwanie, bo gramy nie we własnej hali. Nasza hala nie spełnia wymogów licencyjnych na tę fazę Ligi Europy, więc musimy korzystać z gościnności Dąbrowy Górniczej. Tutaj podziękowania też dla władz Zabrza, że pomogły nam w organizacji tego spotkania i oczywiście podziękowania dla Dąbrowy, bo udostępnia nam halę. To trzydzieści kilometrów, ale pamiętajmy, jesteśmy w metropolii, są fantastyczne drogi, więc to co najważniejsze, wszystkich kibiców zapraszam na wtorek na osiemnastą czterdzieści pięć. No chyba święto piłki ręcznej na całym Śląsku, nie tylko w Zabrzu, bo, bo to pierwszy przypadek, by śląski klub brał w fazie grupowej Ligi Europy. Zaczynamy jako brązowi medaliści Superligi i od razu naprawdę bardzo silny rywal z Aten. Więc y, wszyscy, mam nadzieję, którzy kochają piłkę ręczną, chociaż pora nie jest może najfortunniejsza, bo to wtorek osiemnasta czterdzieści pięć, ale pojawią się w hali, będą kibicować naszym zawodnikom. Y, Organizujemy dwa autobusy, które zawiozą naszych kibiców z Zabrza do Dąbrowy o szesnastej czterdzieści pięć odjazd. Myślę, że mogą przewieźć blisko dwustu kibiców, bo to są autobusy komunikacji miejskiej. To udogodnienie też pod kątem szkoły, jak doskonale wiemy, w Zabrzu piłkę ręczną uprawia trzystu czterystu dzieciaków i młodzieży. Wiem, wiemy, że chcą z trenerami na ten mecz wyjechać.
Można powiedzieć, że przygotowujemy się od początku rozgrywek już pod kątem tych meczy i pierwszy rywal, bardzo taki bardzo ważny mecz, że gramy u siebie, to mistrz Grecji, A E K Ateny. Myślę, że zespół bardzo mocny i grający bardzo i jakby można powiedzieć aktywnie, bardzo doświadczony trener i niełatwo będzie tutaj z nimi wygrać, bo dla, w związku z tym, że jest to jakby też nasz debiut w europejskich pucharach jako zespołu. Natomiast no, my jesteśmy gospodarzem w tym meczu i na pewno zrobimy wszystko, żeby z tego meczu mieć jakieś punkty, prawda? Natomiast gramy już osiem kolejek ligowych za sobą, także myślę, że zespół jest w rytmie gry i wyglądamy na dzień dzisiejszy bardzo dobrze, także Czekamy tylko na rywala.
Na razie mamy jeszcze mecze ligowe. W sobotę będziemy grali z Kaliszem i od razu po tym meczu z Kaliszem będziemy się przygotowywać do pierwszego meczu naszego pucharowego. Na pewno niczego się nie boimy. Może będzie dla niektórych lekka trema, bo wiadomo, że niektórzy zawodnicy będą pierwszy raz grali w pucharach. Na pewno Ateny są wymagającym rywalem, ponieważ mają w swoim składzie klasowych zawodników, także na pewno będzie ciężki mecz, ale gramy u siebie i mamy nadzieję na dobry wynik. Dobra obrona, myślę, że niezły atak, jeżeli cierpliwie w nim gramy, jeżeli będzie dobra obrona, to i będzie szybki atak, także mam nadzieję właśnie na dobrą obronę, współpraca obrony z bramkarzem i szybkie kontrataki. Zapraszam wszystkich kibiców na siedemnastego października do hali Centrum w Dąbrowie Górniczej o osiemnastej czterdzieści pięć. Przyjdźcie i dopingujcie nas.
Rada Dzielnicy Rokitnica zorganizowała spotkanie w parku przy ulicy Krakowskiej dotyczące zieleni w lesie i w miejskich przestrzeniach. W wydarzeniu wzięli udział między innymi przedstawiciele władz samorządowych, instytucji publicznych, radni oraz mieszkańcy.
Dzisiejsze warsztaty są skupione na porze roku, którą mamy. A jaką mamy porę roku?
W dzielnicy Rokitnica całe rodziny wzięły udział w wyjątkowych warsztatach leśnych.
Każdy powinien korzystać z takich warsztatów. Są to niezwykle potrzebne warsztaty dla dzieci. Spędzanie czasu na wolnym powietrzu, w, w szczególności w lesie, wpływa bardzo korzystnie na rozwój dzieci, a także uspokaja i wycisza dorosłych. Jest wiele badań naukowych, które potwierdzają oczywiście dobroczynny wpływ kontaktu z przyrodą na wpływ każdego człowieka.
Czy takie warsztaty to Pani zdaniem dobry pomysł?
Świetny pomysł, bardzo lubię na nie chodzić. Nie znam lasu za bardzo, także cieszę się, że ktoś jest w stanie mi go przedstawić. Tym samym będę mogła iść z dziećmi sama kiedyś na taką wycieczkę i może jeszcze ich czymś zaskoczę.
Tutaj mam tak, mamy takiego liścia. Nie, nikt nie wie, co to jest. Ja też o tym nie wiem i pani nam o tym tłumaczy, a nie wiedziałam i mogę odkrywać przyrodę z innej strony i też ten las piękny widzieć.
A te zajęcia oraz spacer po dzielnicy były elementami spotkania pod tytułem Rozmawiamy o zieleni w lesie i mieście, które odbyło się w parku przy ulicy Krakowskiej.
Pomysł wziął się stąd, że jesteśmy tak naprawdę w czasie przedwyborczym. Mam wrażenie, że temat nam umyka. Nie rozmawiamy ani o zmianach klimatycznych, ani o zieleni. A ponieważ rokitnicka społeczność jest społecznością bardzo zaangażowaną, my chodzimy do lasu, dbamy o zieleń i interesujemy się tym, co jest wokół, pomyślałam, że zwołam wszystkich. Zrobię taki sabat zielony, zaproszę samorządowców, zaproszę polityków, zaproszę aktywistów, zaproszę naukowców i porozmawiamy o tym tak naprawdę, gdzie jest kłopot, dlaczego, bo wszyscy chcemy się troszczyć o zieleń. Deklaratywnie tak, Ale coś nam nie wychodzi, gdzieś się gubimy. I bardzo interesujące było dzisiaj dla mnie to, że myśmy się skonfrontowali też z własnymi kłopotami. To było niezwykłe spotkanie. Taka wychodzę po nim zbudowana, bo potrafimy rozmawiać, potrafimy ze sobą dialogować i chcemy rozwiązywać kłopoty, które potrafimy nazwać. To jest duża lekcja.
Rozmowa oprócz różnych problematycznych spraw ekologicznych i zieleni w przestrzeniach miejskich dotyczyła przede wszystkim lasu.
Bo on jest bardzo mocno wpisany w dzielnicę. Bardzo doceniam to, że pojawił się przedstawiciel Nadleśnictwa Brynek, bo my korzystamy z lasu, to znaczy Rokitnica ma tak niezwykłe położenie, że ten las nas okala. Mieszkamy przy lesie, mamy dwie, trzy, pięć minut, a w najgorszym razie siedem, jeśli ktoś idzie z, z drugiej strony dzielnicy, ale my do tego lasu wchodzimy, ponieważ on został bardzo dobrze wymyślony przez Tiele Winklerów. I te ścieżki tam istnieją. Odpoczywamy, chodzimy na spacery ze zwierzętami, jeżdżą tam koniarze, bo przecież mamy tutaj stadniny, jeździmy na rowerach. Ten las jest elementem naszego życia.
Miasto Zabrze dokłada wszelkiej staranności, żeby uczestniczyć w konsultacjach dotyczących działań prowadzonych na terenach lasów państwowych. Dzięki staraniom aktywistów właśnie, dzięki, dzięki tutaj pani Magdalenie i, i innym osobom i współdziałaniu z miastem, z panią prezydent Małgorzatą Mańką-Szulik, udało nam się wpłynąć na proces uchwalania planu zagospodarowania lasu w Nadleśnictwie Brynek. Dzięki tym staraniom drzewa na terenie Nadleśnictwa Brynek zostały ochronione. Oczywiście ważna rola również edukacji mieszkańców i uświadomienia, że w lasach jesteśmy gośćmi i musimy uszanować środowisko, z którym się spotykamy na terenie lasów. Natomiast dbałość miasta o tereny zielone jest widoczna na każdym kroku. Miasto Zabrze, większość powierzchni miasta Zabrze to tereny zielone. Przytoczę park w Maciejowie, który powstał na nieużytkach tak naprawdę, poprzez budowę Orlika, poprzez budowę tężni dla mieszkańców, czy wreszcie piękny geopark w Grzybowicach, który w ostatnim czasie został oddany do użytkowania. Terenów zielonych w Zabrzu przybywa, są coraz lepiej zorganizowane. Jest to efekt długofalowej polityki i wizji na rozwój miasta.
A to powoduje, że Zabrze jest jednym z najbardziej zielonych miast górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii.
Zabrzańska spółka Z B M T B S obchodziła jubileusz siedemdziesięciolecia swojej działalności. Była to okazja do podsumowania dotychczasowych działań.
Bez takiego zespołu, jaki tworzą ludzie w spółce, ludzie zdeterminowani, ludzie konsekwentni w działaniu, nie byłoby tych wszystkich wielkich rzeczy.
A tego, co wydarzyło się przez ostatnie lata w obchodzącej jubileusz siedemdziesięciolecia spółce, było naprawdę wiele.
siedemdziesiąt lat zabrzańskiej firmy Z B M T B S jest powodem do ogromnej radości i powiedziałabym chyba do dumy, bo ostatnie dwie dekady pokazały, że wiara czyni cuda. Ja pamiętam początek współpracy z Z B M T B S, a właściwie wtedy jeszcze z Z B M-em. To naprawdę była spółka w bardzo trudnej sytuacji. Pamiętam te protesty na osiedlu Zandka, gdzie mieszkańcy mieszkań pohutniczych protestowali przeciw takiej sytuacji, w jakiej się znaleźli. Ale trzeba powiedzieć, że wspólnie wzięliśmy się do roboty i dziś spółka jest na szczycie naszych zabrzańskich spółek. Bardzo się cieszę. To oddana załoga, to ludzie, którzy nie tylko potrafią pracować, ale mają serce do tego, co robią.
Z B M T B S jest największym zarządcą nieruchomości na terenie Zabrza, ale i jedną z większych firm tego typu w Polsce. Obecnie pod swoim zarządem ma ponad tysiąc sto wspólnot mieszkaniowych. Jubileusz był też okazją do wręczenia nagrody. Statuetka Orzeł Przedsiębiorczości trafiła na ręce prezes spółki Renaty Lemańskiej.
Nagroda jest szczególnie ważna dla naszej firmy, myślę, że dla całej firmy i dla wszystkich pracowników. Nagroda Orła, która jest wyjątkowa i przede wszystkim pokazuje, jak duże możliwości są w tej firmie. Jest to tak naprawdę nagroda za cały rozwój firmy przez ostatnie dwadzieścia lat. Spółka Z B M T B S przeszła ogromną transformację. Zmiany, transformacje, ale przede wszystkim też ogromny rozwój. Czyli już nie tylko w tej chwili zarządzanie wspólnotami mieszkaniowymi, nie tylko rewitalizacja Zandki. Oprócz wspólnot mieszkaniowych, którymi zarządzamy i ten krąg wspólnot mieszkaniowych poszerzamy, to również budujemy kolejne budownictwo w systemie T B S-owskim, kolejne ogródki działkowe, które są również częścią tych budynków, no i takie małe osiedla, które w najbliższych czasach będą ogromnym wyzwaniem dla nas.
Spółka jest rozpoznawalna nie tylko u nas tutaj w Zabrzu, ale też w kraju. Dzięki temu dostała dzisiaj odpowiednie odznaczenie, ale też trzeba powiedzieć, że się rozwija. Buduje nowe domy, buduje tak naprawdę oprócz tego infrastrukturę przy tych domach, ale też i zarządza. Zarządza ogromem mieszkań na terenie naszego miasta.
Podczas jubileuszowego spotkania wyróżniono pracowników z długoletnim stażem, a dla wyróżnionych osób było to
No na pewno i zaskoczeniem, ale i przyjemnością. Jakby nie było, spędziłam tu większość życia.
Pracuję w Z B M od konkretnie pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku do dnia dzisiejszego.
Czego można Wam życzyć na te kolejne lata?
Myślę, że dalszego rozwoju, ponieważ na tej nagrodzie i na tym jubileuszu siedemdziesięciolecia nie poprzestajemy. Natomiast przede wszystkim zdrowia i ciągłej pracy nad sobą i motywacji do pracy.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Jak co tydzień zapraszam Państwa na przegląd prasy.
Dzień dobry, witam Państwa. Dziś w ramach przeglądu prasy kilka dobrych informacji mam dla oglądających nas teraz. Na przykład dobra wiadomość dla kierowców, a także pasażerów komunikacji miejskiej w Zabrzu, którzy poruszają się w ścisłym centrum naszego miasta. Już dziś sukcesywnie przywracany jest ruch w ciągu ulicy Wolności, a od jutra wrócą tam również autobusy. dwunastego października, czyli dziś, rozpoczęły się prace mające w celu przywrócenia ruchu kołowego w ciągu ulicy Wolności, czytamy w komunikacie. Uruchomiona została już sygnalizacja świetlna na skrzyżowaniu ulic Wolności, de Gaulle'a i Alei Korfantego. Systematycznie usuwane jest także oznakowanie tymczasowe. Na zamkniętym pasie de Gaulle'a kładziona jest właśnie nowa asfaltowa nawierzchnia, czyli będzie pięknie już niebawem. A teraz zaproszenie. Już w najbliższą sobotę w naszym mieście odbędzie się druga edycja festiwalu nurkowego Wynurzenie. To wydarzenie, w czasie którego Śląskie Stowarzyszenie Płetwonurków Niepełnosprawnych zabierze uczestników w głębiny swojej pasji i spróbuje zainspirować podwodnym światem. Impreza odbędzie się w dwóch obiektach, Zabrzańskim Kompleksie Rekreacji Aquarius, a także w strefie Karnal kompleksu Sztolnia Królowa Luiza. W czasie festiwalu wykorzystane zostaną różne formy przekazu, prelekcje filmów, panele dyskusyjne, wystawy, koncerty, a także ćwiczenia na basenie. Impreza jest skierowana zarówno do osób, które zajmują się nurkowaniem, czyli instruktorów, nurków i pasjonatów tego sportu, jak i do osób, które nigdy nie miały do czynienia z nurkowaniem. Nie jest istotne, czy potrafią pływać, od czegoś trzeba zacząć. I jeszcze jedna ważna informacja. Kąpielisko leśne w Zabrzu kolejny raz zmieni się w bajkowy park świateł, ale tym razem zobaczymy w tym miejscu zupełnie nowe instalacje, zaskakujące interaktywne iluminacje wystawy pod nazwą Alicja Park Miliona Świateł ponownie przyciągną do miasta tysiące gości chcących podziwiać nową ekspozycję. Projekt rozświetlenia kąpieliska działa w mieście już trzeci rok, ale w tym sezonie organizatorzy zaskoczą wszystkich nowym, premierowym tematem. Od października e, można odwiedzać w Zabrzu właśnie magiczną krainę Alicji. Tematyczna instalacja świetlno-muzyczna wprowadzi zwiedzających w wyjątkowy nastrój i zanurzy ich w baśniowe krajobrazy. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy przegląd prasy. Kłaniam się Państwu, do zobaczenia.